Tutaj natomiast mam pyłek pszczeli, czyli pyłek kwiatowy. Popatrzcie, takie drobniutkie kuleczki. Przepięknie miodowo to pachnie. A to jest pierzga, czyli takie trochę większe kuleczki. To jest połączony, posklejany ten pyłek kwiatowy. Będzie widać? Może będzie widać. Pyłek kwiatowy z miodem i z substancjami, które wydzielają pszczoły. Jest on wysoce odżywczy. Jeżeli chodzi o składniki odżywcze, to z pewnością najwięcej znajduje się ich właśnie w pyłku kwiatowym i w pierzdze. Pyłek kwiatowy i pierzgę trzeba rozpuścić w wodzie, żeby odpowiednio się rozłożyła i była łatwo przystosowana do strawienia w naszym układzie pokarmowym. Dlatego ja biorę łyżkę pyłku kwiatowego, pół łyżki pierzgi, dolewam troszkę wody, daję łyżkę miodu tak do smaku, ale niekoniecznie musi być miód. Chodzi o to, żeby były te dwa składniki. Będzie to taka fantastyczna bomba witaminowa, wspierająca odporność Waszą i Waszych dzieci i dodatkowo odciążająca organizm z metali ciężkich. Ja przeprowadzam taką kurację pyłkiem pszczelim i pierzgą przez miesiąc, później robię przerwę, bo zawsze warto zrobić sobie przerwę w każdej kuracji naturalnej. Rano i wieczór taka mikstura. Przepyszne, moje dzieci uwielbiają, bo to jest bardzo smaczne, no i bardzo zdrowe, polecam.